Witajcie widzowie, to jest kolejny odcinek ze Stumble Guy'a. Kolejny, czyli pierwszy, znaczy drugi, co ja gadam. Tak, drugi, mam jakieś tutaj misje do odebrania. I ja jakby co nie grałem przed chwilą. Ostatni raz grałem z wami na odcinku poprzednim. Możecie wpaść. No, zasubskrybujcie mój kanał. Lajkujcie, subskrybujcie. Oczywiście subskrypcja z dzwoneczkiem. A ja tutaj zauważyłem, że jakieś nowe są turnieje, wydarzenia. No to zagramy sobie w nie. Najpierw w pierwsze, tak? To dobra. To widzowie, gramy. Zostawcie łapkę w górę, subika, żebym wygrał. Jak zostawicie teraz subika, to wygram. Mówię wam. Chyba że nie zostawicie, to nie wygram. Ale raczej zostawicie, bo moi widzowie są dobrzy i zostawią mi łapkę w górę i subika. Więc tutaj będzie jaka runda? Taka... Jaka to jest? Jak ona się... Tornado Temple. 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 Dobra. Idziemy. Ja jestem tym takim skorpionem jakby. Widzowie. Co tu się dzieje? Co tu się odrabia w ogóle? Co to jest? Co to jest za pochora mapa? Pochorowana mapa to jest. Co tu się dzieje? Jezus! Kolce wyłażą mi na głowę. Ludzie, wuj. Co tu się dzieje? Widzowie. Co tutaj się dzieje, widzowie? Pamiętajcie, ja wam przypominam kolejny raz i żebram o te łapki, ale pamiętajcie zostawić łapkę w górę, żebym więcej filmów robił dla was. Więc tak, że tak. No i zostawcie tę łapkę w górę, subika. Jak zostawicie subika, to wygram. Jak nie, to nie wygram. Więc zostawcie, żebym wygrał. Proszę. Łapkę w górę też, jak już macie subika. Jezus, co to jest za chora mapa jakaś? Wy, a to jest jakieś przejście chyba, nie? O, tutaj, o, takie o. Ty, znalazłem tajemne przejście. Fajne. Ojej, kolce. Co tu się dzieje? Widzowie, to jest chora mapa, naprawdę. Co tu się dzieje w ogóle? Dobra, ja tutaj będę trollował ludzi. Tak, będę trollował, bo się nie chcę od razu już przechodzić. O, spadnij, spadnij, spadnij. Dobra, ty nie spadniesz. No dawać, dawać ludzie, dawać. Spadnij, spadnij. Pyk, na serduszko cię i w przepaść.
Dobra. Pyk! I z piąchy nie trafiłem. Dobra, widzowie. Czekamy, aż ludzie wszyscy przejdą. Prawie, no. Weźcie, skoczcie tam, powiedzmy. O nie, ja myślę, że mi się uda. O nie, chyba od początku muszę przechodzić. Prawie od początku, no trudno. Dobra, pyk. Pyk, widzowie, pyk. I dla was taki obrócik. Hopa, kolejny obrócik. Kolejny, kolejny, nie? Wchodzić? Czy nie wchodzić? O, to jest pytanie. Pyk, nie udało się. Wiecie co, bo ja chyba zaraz wejdę. O, weszłem, dobra. Oglądamy te, co nie umią przejść normalnie. Patrzcie, on jest na samym początku chyba. Nie, on nie jest na samym początku. Czy jest? No prawie na samym początku są oni. I nie umią przejść. Patrzcie, patrzcie widzowie, patrzcie widzowie. Co oni robią? Patrzcie widzowie. I udało mi się przejść, więc chyba zostawiliście już suba, nie? Jak mi się udało przejść, to zostawiliście. Patrzcie widzowie, ostatnie osoby przechodzą, a oni nie umią. Ostatnia osoba. No i koniec, dobra. Jaka będzie kolejna runda? Jaka? Taka sama? Jak taka sama, to fajnie, ale jaka będzie? Powiedzcie, no. Jaka? Bo ja mam taką ładną tam emotkę, patrzcie widzowie, tutaj, o, jestem kapek z brzeszku, o tutaj. O, widzieliście? Ja nie wiem. Ale to jest niefajne chyba. Chociaż tego też nie miałem, to nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Tu chyba. Ja nie wiem w ogóle, gdzie tu iść. Strzałki są, no ale ja nie wiem. Po ludziach się będę stosował, jak ludzie tam ja. Jakby co, to ja mogę mieć trochę chrypkę, więc nie bójcie się, jak ja będę miał jakiś głos taki, to ja będę jakby co, nie? Tylko ja mam chrypkę. Co to jest? Co tu się dzieje w ogóle? Gdzie ty masz iść? Tędyk? Kurczaki, no. Te tutaj? Ta, tutaj. Ale sekretne przejścia tu są. O Jezus. O Jezus Maria, co tu jest? Widzowie, co tu się dzieje w ogóle? Tutaj mamy stanąć? Chyba jednak nie. Dobra, chodźmy widzowie. Do góry tam. O Jezu, tu beczki zlatują jakieś. To co ja mam tu schodzić, wchodzić? Co jest? Beczki, beczuki. Dobra, do góry. O, tu jest meta już, fajnie. Ty, fajne to jest. Fajna ta mapa jest, ale ja myślałem, że nie dam rady. No ja nie wiem, dobra.
Widzowie. Jakby co, to ja będę chciał z wami obejść te wszystkie te wydarzenia, bo ja w nie nie grałem i ja bym chciał z wami je przetestować. Kapek, ja jestem tutaj o wrogu. Widzieliście? No ja nie wiem, ale prawie w rogu jestem. No i ostatnia moja nienawidzona mapa. Widzowie, na serio, to jest najgorsza mapa dla mnie. Więc patrzcie, pyk i tutaj emotką i pyk i pyk i puf, puf. O nie, ja nie umiem w tą grać, no co to ma być? Pszczółka Maja, czerwona lata. O, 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 sziranek energiczny. A Gucio siedzi w tulipanie, na śniadanie czeka. Nie ma przechodzenia beze mnie. Wow, co to było? Dobra. Jeszcze tylko go przegonić. Może mi się uda, co widzowie? Uda mi się czy nie? Uda mi się czy nie? Przekonamy się, yeah! Ale to było zagranie milion, widzowie! Nie wiedziałem, że ja tak umiem w ogóle. Ściszę trochę. Ja nie wiedziałem, że ja tak umiem, widzowie. Co to było? Wow, to było ekstra. Teraz będzie szaleństwo Block Dash legendarne. Zobaczymy, co to jest. No, dobra, takie jest. Dobra, no i kto to, co to będzie? No co to, powiedzcie mi, co to będzie? Znowu Block Dash legendarny, no co wy ludzie. W ostatnim odcinku graliśmy, ale to było za gemy, tak? Za klejnoty. A, o nie, emotki też mają, dobra. Tak się chcecie bawić, no to dobra. Emotkowo, no to dobra. To chodźcie, was tutaj zdzielę. Piździec. Sorry, widzowie. Nie zawsze takie rzeczy. Dobra. I kabum! Hopa i patrzcie, ja to wygrywam, widzowie. Wygram to dla was specjalnie. A może nie? Chociaż ja wiem, że w Block Dasha jestem nie za dobry. Jestem dobry, jak jest mało osób w sensie, nie? To wtedy. Ale jak jest dużo, to nie za bardzo, wiecie?
O, jest dobrze. Przeszłem to, więc akurat bardzo fajnie. Ja jestem teraz, niech siebie znajdę, niech siebie znajdę. Tutaj o jestem, widzowie. Tam za tym, za tym, za tamtym. <laughs> Dobra. Znowu Block Dash legendarny. No ja nie umiem chyba go. Ja umiem Block Dasha normalnego, ale zobaczymy. Obejrzymy. Nauczymy się. Z wami się uczę jakby trochę grać. Ale trochę już umiałem, ale i tak i tak się z wami poduczam. Więc tak. Że tak. Hi, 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 nie chichaj mi. Nie, ktoś mnie walnął. Jak ja kogoś, to tak on mnie. Dobra. Dobra, myślałem, że kogoś zwalę, ale nie. Pum, widzowie. Pum. O, tutaj mamy pyk. Hopa, jeszcze jeden. Pyk. Widzowie, widzowie, dam radę chyba. Dobra, przechodzę. Teraz jest finał. Finał teraz jest, więc nie wiem, czy dam radę. Zapewne nie, ale ci, co najgorsi odpadli, więc może dam. <laughs> Co ja gadam? Nie no, nie dam pewnie, ale zobaczymy. Przekonamy się, zobaczymy. Mamy szansę. Więc tak, żebym wygrał, macie zostawić lajka i to mi wystarczy na wygraną, dobra? Jak zostawicie lajka, to pewnie wygram. Dziękuję za wszystkie lajki. I wasz cel na dzisiejszy odcinek to 10 lajków. Tak, 10 lajków. 10 lajków macie cel. Nie mam baterii na telefonie. Dobra, to jednak będzie ostatnia runda. Nieważne. To tamtego powiadomienia nie widzieliście. To będzie ostatnia runda już. Nie, nie zwalać mnie, proszę. O, dobra. Ostatnia runda. Pyk. To jest taki trik, widzowie. Możecie sobie go użyć. Ale jeżeli chcecie, bo jeżeli nie chcecie, nie musicie. Taki o, że bierzecie taką emotkę, powiedzmy, i tak zawsze przelatujecie. Tylko może bardziej na środku. O, tak o, widzowie. Ja was bardzo lubię, widzowie. Jak zostawicie lajka, to będę bardziej lubiał, serio. Może wygram z nimi, bo tutaj tak jakby takie... Oni są źli, nie za dobrzy są w to. Dobra. Pyk. No, mnie jakoś nie zwalisz. Wiesz?
Widzicie? Przeszłem. Widzicie, widzowie? Dziękuję za wszystkie łapki w górę. Udało wam się mnie wygrać. Po prostu. Zagrałem dwie rundki teraz chyba, tak, dwie. I dwie wygrałem, więc to będzie szczęśliwy odcinek. I ja już zakończę. Tak, zakończę odcinek. Więc zostawcie łapkę w górę, subika, wejdźcie na mój profil, bo tam będą się pojawiać filmiki, tak? I po prostu, no. Wasz cel na dzisiaj 10 łapek w górę. Powodzenia! Powodzenia wam wszystkim. Ja już kończę film. I pa pa! Jeszcze reklama.
Dlaczego? Dlaczego?
Pa pa!